Cześć, witajcie. Dzisiaj nowy Hyundai Tucson Diesel. Zapraszam. Na naszym kanale nie brakuje Tucsonów, taki jak ten, którego tutaj widzicie po ostatnim liftingu, również kilka miesięcy temu zagościł na naszym kanale, przy czym tamten był hybrydowy, a ten jest diesel. Tak, tak, ten przez wiele osób nielubiany diesel powrócił do łask. Hyundai przywrócił do oferty wersję wysokoprężną. Stąd diesel gości na naszym kanale. W tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować firmie Hyundai Auto Centrum Lis Kalisz za udostępnienie mi tego egzemplarza do recenzji. Zresztą nie tylko tego, mogliście u nas na kanale ostatnimi czasy oglądać mnóstwo pojazdów tego właśnie producenta. Mamy ich do dyspozycji niezliczoną rzeszę właśnie dzięki firmie Hyundai Auto Centrum Lis Kalisz. Stylistyka tylnej części nadwozia jakże dobrze znana fanom tej marki. Niektórzy mówią, że przód tego samochodu w tej właśnie wersji, a więc czwórce czy czwórce po lifcie, mam na myśli Tucsona, nie najlepiej wygląda. Tak to wynika z komentarzy, które piszecie mi osobiście. Czwórka czy czwórka po lifcie bardzo przypadła do gustu. Jest to jeden z licznych samochodów, który na drodze wyróżnia się stylistyką i nie można go pomylić z żadnym innym. Jeszcze raz tak gwoli przypomnienia, stylistyka przedniej części nadwozia, nadmienię, że jest to samochód w wersji Executive z pakietem Comfort. A dlaczego ten pakiet moim zdaniem ważny, to dowiecie się później. Rzeczony przed chwilą diesel 1.6 CRDI 136 koni, miękka hybryda z 48V instalacją, skrzynia 7 DCT, a więc automat. Ten samochód ma napęd na koła przednie, są również dostępne samochody z napędem na 4 koła. Maksymalny moment obrotowy to 320 Nm, dostępny w dosyć szerokim zakresie od 1500 do 3500 obrotów. Wspomnę jeszcze, że są dostępne 1.6 CRDI 115-konne, maksymalny moment obrotowy to 280 Nm. Taki silnik jest skonfigurowany z sześciobiegowym manualem. Widzicie, co jest w tym miejscu, a wiecie, co lubię. W miękkiej hybrydzie kufer o pojemności 546 litrów, w wariancie 115-konnym kufer o pojemności 598 litrów, możliwość składania oparć stojąc z tyłu, lampka LEDowa, gniazdo 12V. Tą półkę można obciążać maksymalnie 60 kg, tak to widać. W tym miejscu organizer, tutaj układ miękkiej hybrydy, zapasówki brak, nie jest ona również podwieszana od spodu. Jak widać, składanie oparcia 40, 20, 40. A więc wnętrze można sobie w dowolny sposób aranżować w zależności od ilości pasażerów. No, płaska podłoga niemalże w sytuacji, gdy złożymy oparcie. Jeżeli chcemy sobie złożyć tylko i wyłącznie środkową część, no to wtedy na przykład listwy, żeby znów nie użyć słowa narty, można sobie transportować. Także jest to wszystko przemyślane. W wersji Executive klapa elektrycznie otwierana i zamykana, a jak zamykana elektrycznie, no to wiadomo, konsumencki test Radka.
No tak na czwórkę z plusem. W demówce mata bagażnika z logo Tucson. Osobiście każdemu maty bagażnika polecam. W każdym moim samochodzie jest zawsze mata bagażnika. Wtedy po prostu łatwiej utrzymać czystość w kufrze. Executive jeździ na osiemnastkach, taki wzór alufelg Continental Eco Contact. Rozmiar ogumienia to 235, 55, 18. Pod klapką wlewu paliwa informacja, że to diesel. Informacja, że do samochodu należy dolewać płynu AdBlue. Wskazanie płynu AdBlue można wywołać z pozycji kierowcy na wyświetlaczu komputera pokładowego. Do tego jasnego lakieru ładnie komponują się te czarne listwy, biegną one dookoła nadwozia. Drzwi otwierają się pod takim oto kątem bardzo szeroko, jak na suwa. Tylne drzwi niemalże pod kątem 75-80 stopni. To jak na suwa bardzo dobra wartość. No i u dołu listwy, a więc nie ubrudzisz sobie nogawek, jeżeli na zewnątrz kiepska pogoda. A isofiksy tylko z tyłu. 129 mikronów grubość lakieru, dobra wartość. Przemierzyliśmy cały samochód, generalnie wartości pomiędzy 120 a 130 w miarę równomiernie polakierowane. 4 metry 51 cm długości, 2 metry 68 cm to rozstaw osi i jak na takie wymiary to ten samochód jest szalenie przestronny. Nikomu wewnątrz nie braknie miejsca. Pamiętacie, mój wzrost to 1,88 m, po raz enty to mówię. W każdej płaszczyźnie miejsca multum. Fotel w pełni elektrycznie regulowany, każdy tutaj znajdzie wygodną pozycję. Nigdzie nie wadzę kolanami, przyzwoite podparcie boczne, wygodny podłokietnik, miejsca multum, wsiadam za siebie. Tak to wygląda, gdy wsiądę za siebie. Również multum miejsca, stopy mieszczę swobodnie, gazetownik na wysokości kolan, duży zapas na wysokości głowy, tak na piąstkę. Oparcie tylnej kanapy regulowane, każdy znajdzie wygodną pozycję. Mogę bez problemu zająć miejsce na środku. Dwóch rosłych pasażerów po bokach również się zmieści. Trzecia strefa klimy, dwa razy USB-C. Niezbyt mocno zarysowany tunel środkowy. Wygodne miejsce, nawet to środkowe, co nie zawsze w samochodach się zdarza. Choć ukształtowanie oparcia mówiłoby co innego, siedzi się tutaj przyzwoicie. Podłokietnik, dwa uchwyty na napoje. Widzieliście, jak to wszystko można składać od strony kufra. Lampka LEDowa w Executive, nie wiem jak jest w tańszych wersjach. Wnętrze utrzymane w czarnej tonacji, materiały dobrej jakości, nigdzie nie jest twardo, przynajmniej w wersji Executive. Tu jest tkanina, to wszystko jest generalnie miękkie. Butelka 0,3 litra mieści się bez problemu, myślę, że półlitrowa również. Poza tym niewiele miejsca w kieszeni i dół jest już mocno twardy. Z tyłu nieco gorzej, u góry twardo, tu jest przyzwoicie, tkanina, tu jest miękko, tu podobnie twardo jak z przodu. Butelka 0,3 litra bez problemu, myślę, że bez problemu zmieści się również półlitrowa. Wnętrze wykonane z dobrych jakościowo materiałów, dobrze spasowane. Tu i ówdzie odrobina piano black, która osobiście mnie delikatnie razi, no ale podobno na Dalekim Wschodzie takie rzeczy lubią. Półka w tym miejscu, półka w tym miejscu, USB-C dwa razy, 12-woltowe gniazdo w tym miejscu, 180 W maksymalna moc, dwa uchwyty na napoje, ładowarka indukcyjna, miękki podłokietnik, pod nim bardzo głęboki schowek, wyłożony filcem na spodzie, przycisk Drive Mode, Auto Hold, Start Stop Off, co od razu czyni, asystent zjazdu, bezpośrednie wywołanie kamery. System kamer 360 stopni to również część pakietu Komfort do wersji Executive. Kierownica wielofunkcyjna, dobrze leży w dłoniach, łopatki do zmiany biegów w tym miejscu.
Całość robi dobre wrażenie. Selektor wyboru trybu jazdy przód, tył. Po lewej ręce kierowcy hamulec ręczny. Schowek dosyć głęboki, nie jest wyłożony żadną tkaniną. Tablet taki lekko zawinięty po bokach. Mi to nie przeszkadza, niektórzy nie lubią tabletozy. No, według uznania przywykłem już do tego. Jeden wyświetlacz w tym miejscu, drugi w tym miejscu. Jak widzicie, 21 kwietnia, lany poniedziałek, śmigus dyngus. Na razie nikt nas nie oblał, pracujemy intensywnie nawet w święta. Ten samochód mamy już do dyspozycji od kilku dni, później pokażemy średnie spalanie. Menu w tym samochodzie i multimedia generalnie tak jak w innych modelach Hyundai'a, nie chcemy dublować materiału, to wszystko jest mocno podobne. Co warto zrobić, to warto sobie zaprogramować ten przycisk z gwiazdką według własnych upodobań. Nie mój samochód, nie chcę nic programować, ale gongów lubię się pozbyć. Wiele osób pod gwiazdką właśnie programuje sobie bezpośrednio wywołanie tego menu i dezaktywację gongów. Aktualnie znajdujemy się w kotlinie u mnie pod domem. Nawigacja fabryczna dobrze działa, elegancko się zoomuje. Poniżej panel klimatyzacji, fizyczne pokrętła, głośność pracy dmuchawy aktualnie pierwszy stopień. Dmuchawy praktycznie nie słyszę. Słyszę wyraźnie warkot diesla, na wolnych obrotach diesel zimny. Drugi stopień, dmuchawa słyszalna, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Ośmiobiegowy zakres, na ósmym biegu 3 stopniu spory huragan, no i przy tym jest nieco głośno. Co jeszcze w tej wersji? Podgrzewany wieniec kierownicy dwustopniowo, podgrzewane fotele kierowcy pasażera 3 stopnie, 3-stopniowy zakres, jak mogliście zauważyć. Aktualnie łączny przebieg tego samochodu to 583 km, gdy go otrzymywaliśmy do recenzji było niemalże 400. Co jeszcze mogę powiedzieć, to domyślnie samochód jest uruchomiony w trybie Eco. Nie wiem, dlaczego tak jest, między trybem Eco a Normal nie widzę za bardzo różnicy, ale zawsze jeżdżę w normalu, a po każdym uruchomieniu widzę tutaj informację Eco. Drive Mode w tym miejscu, Normal, Sport, a więc trzy tryby jazdy: Eco, Normal, Sport. Jak na razie większość czasu jeździłem w normalu, w sporcie bardzo mało, a i tak po każdym uruchomieniu widzę na ekranie Eco. Odebrałem go do recenzji Wielki Piątek, dzisiaj śmigus dyngus, lany poniedziałek, troszkę nim pojeździliśmy Wielką Sobotę i mogę powiedzieć, że generalnie jedzie bardzo nisko, 1200-1300 obrotów na minutę. Osobiście uważam, że jest to za nisko, no ale inżynierowie czy producenci, projektanci wiedzą lepiej. 5 lat gwarancji, więc nie musisz się niczym przejmować, jeśli chodzi o układ napędowy. Chciałbym, żeby to działało tak, żeby te obroty były co najmniej 1600, jak nie 1800 obrotów na minutę. Uważam, że jest to zdrowsze dla jednostki napędowej, ale co mi tam wiedzieć, normy unijne wymogły takie, a nie inne ekologiczne zachowanie silników. Spójrzcie na wskazanie wskaźnika temperatury cieczy chłodzącej. Jak w każdym Hyundaiu, nie jest idealnie na środku, tylko troszkę wcześniej. To jest prawidłowa wartość, tak to generalnie mają Hyundai. Odniosę się jeszcze do możliwości holowania przyczep. Tucson Diesel jak najbardziej może przyczepy ciągnąć. Przyczepa bez hamulca 750 kg, przyczepa hamowana 1650 kg. Takie są wartości podawane przez producenta. Boks dachowy również wchodzi w grę. Maksymalne obciążenie dachu to 100 kg. Lane Assist interweniuje przeciętnie, tak to mogę nazwać, jest dużo lepiej aniżeli w mojej i30, ale do ideału jeszcze trochę brakuje. Od niedawna na kanale jest Hyundai i30 1.5 TGDI 140. Tam była siedmiobiegowa skrzynia DCT, tak samo jak tutaj, i ona bardzo dobrze współgrała Z tą benzynówką w i30 uważam, że w Tucsonie diesel jeszcze lepiej współpracuje z tą siedmiobiegową skrzynią. Tutaj po prostu prosi się o automat do diesla. Nie wiem, jak to jest w manualu 115-konnym, bo nim nie jeździłem. Natomiast współpraca silnika i skrzyni mogę powiedzieć, że wzorowa, mając na myśli zmianę przełożeń. Jadąc w trasie z prędkościami rzędu 90 na godzinę, to jest bardzo przyjemny, wygodny samochód, a nie jest to żaden klasowy wóz, choćby w porównaniu z Santa Fe. To jest samochód niżej pozycjonowany, w miarę dostępny. Mnóstwo osób, które ze mną koresponduje, często do mnie pisze informacje, że właśnie to Tucson był ich pierwszym SUV-em, są mega zadowoleni i nie mają zamiaru przesiąść się w żadne inne auto. No, poniekąd mogę w to uwierzyć. Pokaz dynamiki 50-120, droga S11, jak to u nas tradycyjnie. Tym razem Hyundai Tucson, jeszcze tylko małą chwileczkę. O właśnie, kończy się odcinek dojazdowy i moja prawa stopa wędruje w podłogę. Tryb normal i po małej chwili 120. W tej chwili siódme przełożenie, 2200 obrotów na obrotomierzu, bardzo długie biegi, szóstka przy 120, momencik, tylko zwolnię, 2700, piątka, 3300, dalej nie redukuję, bo i po co, siódemka, wracam do rozkoszowania się jazdą. 120 na liczniku, to samo co zawsze miejsce na SC, sucha nawierzchnia, ja już milknę. Średnio około 67 dB, co słyszę? Wyraźnie słyszę opony toczące się po jezdni i delikatnie powietrze opływające samochód. Pomruku czy warkotu diesla przy 120 absolutnie nie słyszę. Stuwa na liczniku w Tucsonie, 98 na smartfonie, 99. Dobre wskazania, niewielka różnica między prędkościomierzem a telefonem. A jak prowadzi się ten SUV Hyundai'a? Bardzo dużo wychyły na lewo i prawo, ale trzyma się jezdni jak przyklejony. Obraz systemu kamer 360 stopni, bardzo dobra jakość, linie statyczne, linie dynamiczne, boczne odwzorowanie. System kamer 360 stopni, tak samo czujniki z przodu, z tyłu, informacja o martwym polu w lusterku, czy wielogłośnikowy system audio Krell. To wszystko wchodzi w skład pakietu Comfort do wersji Executive. Do tego, co wymieniłem, jeszcze w skład pakietu Comfort wchodzi informacja o ruchu poprzecznym. Drugi pokaz dynamiki, tym razem w trybie Sport. O, samochód od razu wyrywa do przodu. Jakiż on się stał nerwowy w tym momencie. Kręci się trochę wyżej. I moja prawa stopa wędruje w podłogę. No jest lepiej.
Powiem, że wyraźnie lepiej. Trudno nazwać ten samochód sportowcem, 1.6 CRDI 136 koni, ale w trybie sport zbiórka jest wyraźnie lepsza. W trakcie gwałtownego przyspieszania warkot diesla wyraźnie słyszalny. Pudełkowaty kształt, 120 na liczniku, wycieraczki dobrze oczyszczają przednią szybę, nie odrywają się przy wysokich prędkościach. Wspomniany przy prezentacji poziom roztworu mocznika, można sobie to wywołać na wyświetlaczu i fajnie, że taka informacja jest dostępna. Jak miałem kiedyś Megane, tam nie można było sobie takiej informacji wywołać. Po prostu nie szło sprawdzić, ile AdBlue znajduje się w zbiorniku. W mieście równie dynamicznie jak w trasie, skrzynia nie gubi się, praktycznie nie zauważyłem laga, jest minimalna zwłoka, gdy startujesz spod świateł, ale bardzo minimalna. W trybie sport nie ma jej absolutnie. W normalu troszeczkę zwłoki jest, ale absolutnie nie nazwałbym tego lagiem. Przed nami dziury, te, które często widzicie w naszych filmach w okolicach Jarocina. 30 kilka na godzinę. Powiem, że odfiltrowanie dobre. Wewnątrz nic nie żyje własnym życiem, ale głośna praca zawieszenia. Na tle innych samochodów zawieszenie wyraźnie głośniej pracuje. A ile pali Tucson Diesel? Od zatankowania 165 km, 5,8 to jest średnie, a więc średnie spod mojej nogi. Generalnie trasa, niewielka ilość eski, niewielka ilość miasta. Samochód łączny przebieg 620 km, samochód demonstracyjny, miejcie to na uwadze. Od samego początku 7,8, ale na pewno wszyscy ci, którzy jeździli nim przede mną, go nie oszczędzali. Tym razem do odmiany Trylinka i to w kotlinie i powiem, że delikatne dudnienie słyszę. No jest tu nieco głośniej aniżeli w innych samochodach. Mam na myśli wyboistą nawierzchnię, czy nawierzchnię taką jak ta, więc nierówną. Trylinka, kocie łby, studzienki. Na dobrym asfalcie prowadzi się fenomenalnie, jest bardzo cicho. Tu prowadzi się równie dobrze, ale jest nieco głośniej. Być może na innym ogumieniu, mniejsze felgi, inne opony, tego nie słychać. Ale w prezentowanym słyszałem to wyraźnie. Tucson 2025 wieczorową porą. Światła mijania, za chwilkę światła drogowe. O właśnie. Aktualnie na światłach drogowych. Ładnie to się prezentuje. Oczywiście to są w pełni LEDowe światła, ale nie są matrixy. Niestety matrixy zarezerwowane do najwyższej wersji N-Line. Na szkoda, wielokrotnie dzisiaj wspominany pakiet Comfort mógłby zawierać matrixy. No i tył również charakterystyczny do Tucsona. Nie sposób go nawet wieczorem pomylić z innym samochodem. Jeszcze tylko kierunkowskazy i stop. No i to jest to, co również wyróżnia ten samochód. Moim zdaniem umieszczony zbyt nisko z tyłu. A co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Nacisnę stop.
Moim zdaniem prezentuje się wieczorem bardzo ładnie. LEDowe oświetlenie wnętrza, jedna lampka, druga lampka, trzecia lampka dla pasażerów siedzących z tyłu. Kabina oświetlona bardzo mocno, wszystko jest wyraźne. Jak zgaszę lampki, to popatrzcie, jak świecą się ekrany, jak świecą się przyciski. Białe, neutralne światło, wszystko idealnie czytelne. Tu półka również podświetlana. Przyciski do obsługi szyb i luster dobrze podświetlone. I co ciekawe, Hyundai podświetlone sterowniki lusterek, co nie zawsze ma miejsce w bliźniaczych Kiach. Obraz z kamery cofania wieczorem, wszystko czytelne. Podobnie obraz z kamery przedniej. Wszystko idealnie widoczne w tym dobrym LEDowym oświetleniu. Full LEDy wieczorem, snop światła duży. Powiem tak, niedawno robiliśmy recenzję i30, tamten był również na full LEDach. To tutaj snop świateł znacznie większy. W tej chwili światła drogowe. Zasięg dobry, ale nie powalający, natomiast oświetlenie prawej i lewej części pobocza fenomenalne, jeśli chodzi o światła drogowe. Popatrzcie jeszcze raz na zmianę światła mijania, światła drogowe. Dużo lepiej po prawej i lewej stronie, natomiast jeśli chodzi o zasięg, to uważam, że powinien być jeszcze lepszy. Ile zatem kosztuje Hyundai Tucson Diesel? Prezentowany egzemplarz wersji Executive z napędem na jedną oś to wydatek rzędu 196 tysięcy złotych plus 5,5 tysiąca za pakiet Comfort, który polecam, razem 201,5, a więc nieco ponad 200. Natomiast bazowo wersja Modern startuje od 154 800 zł. Kilka słów tytułem podsumowania. Dla mnie bardzo porządny wóz i fajnie, że wrócił diesel. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję firmie Auto Centrum Lis Kalisz za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.